Dzień dobry, mam na imię Jakub i witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z cyklu Jakie etapy przechodzisz ty w momencie, kiedy twoja partnerka, żona, dziewczyna od ciebie odejdzie i albo po prostu odejdzie, albo odejdzie do innego mężczyzny, ponieważ kobiety rzadko kiedy odchodzą od jakiegoś mężczyzny po to tak po prostu, żeby być same i same mieszkać. Najczęściej, tak gwoli przypomnienia, będzie monkey branching, czyli ona z tobą będzie do momentu, kiedy się nie upewni, że tamten nowy związek już jest na tyle pewien, na tyle stabilny i na tyle bezpieczny, że po prostu wtedy ci powie, że od ciebie odchodzi, tak? Na początku będziesz słyszeć jakieś pierdoły, że powinniście sobie dać czas, powinniście odpocząć, powinniście przemyśleć i tak dalej, ale jeżeli słyszysz takie teksty, to oznacza, że już się coś tam dzieje. Więc żeby nie przedłużać, ostatnio opisywałem pierwszy etap i to był etap zaprzeczenia, czyli generalnie to jest taki etap, że ty się dowiadujesz, że ona od ciebie odchodzi i że ona od ciebie odchodzi w ogóle do innego mężczyzny i ty, kurczę, sobie myślisz, no nie, to się nie może dziać. To się nie może dziać. I wtedy zaprzeczasz temu. To jest nieprawda, ja zaraz to wszystko odwrócę, zaraz wszystko wróci do normy, to jest tylko przejściowy kryzys, to jest wszystko do ogarnięcia, ja zaraz się tym zajmę i nie minie tydzień, dwa, trzy i ona po prostu sobie w głowie to ułoży, ona sobie uświadomi, że powinniśmy być przez cały czas razem. Ale ten etap zaprzeczenia prędzej czy później się kończy, bo nagle się okazuje, że ona faktycznie odchodzi, tak? I ty sobie mogłeś to zaprzeczać, mogłeś sobie budować taką wizję, że ty się wszystkim zajmiesz, ty to wszystko ogarniesz, ty ją przekonasz, tak? Ale tak się nie dzieje. I wtedy następuje kolejny etap, i to jest etap drugi, i to jest taki etap paniki połączony z depresją. I to jest najtrudniejszy etap, który będziesz przechodzić, albo może jeżeli oglądasz ten odcinek, to właśnie go przechodzisz. I to jest najgorszy etap, najtrudniejszy. I powiem więcej, to jest taki etap, który musisz przejść po to, żeby przejść do kolejnych etapów. Jeżeli utkniesz w tym etapie tej paniki, tego lęku, tej depresji, to możesz tam siedzieć ad mortem defecatam, jak się to mówi. Czyli krótko mówiąc, do usranej śmierci możesz tam siedzieć. I są goście, którzy po prostu jak wejdą w tę deprechę, w tę panikę, którzy uświadomią sobie, bo w ten etap wchodzisz, kiedy uświadomisz sobie, no, że to jednak to zaprzeczanie gucio dało, że to nic z tego, że ona faktycznie odchodzi.
I są goście, którzy są mężczyźni, którzy siedzą w tej depresji i to jest taki moment właśnie tej paniki, lęku i depresji, kiedy najbardziej kotłuje nam się w głowie, kiedy podejmujemy najmniej racjonalne działania, kiedy podejmujemy działania, które są ze sobą sprzeczne, kiedy mamy myśli bardzo różne i te myśli są bardzo często sprzeczne, ale to jest taki moment, kiedy musimy doznać takiego wstrząsu, kiedy to nam się musi w końcu w głowie ułożyć. Ten etap tej paniki, tego lęku, tej depresji charakteryzuje się też tym, taką główną cechą charakterystyczną, albo no jedną z głównych cech charakterystycznych tego etapu jest to, że twoje myśli i działania cały czas, mimo waszego rozstania, koncentrują się na twojej już byłej partnerce, byłej żonie, byłej dziewczynie. I mogą być tego objawy psychiczne, czyli możesz mieć różne myśli, cały czas o niej, cały czas o niej, ale też będą tego objawy fizyczne. Zacznę może od tych objawów fizycznych. Objawem fizycznym na przykład jest to, że jesteś w tym okresie, to jest głównie związane z depresją, to jest to, że bardzo mało śpisz, kortyzol ci, mózg produkuje kortyzol, czyli ten hormon stresu, bo ty jesteś w mega ogromnym stresie, w związku z tym mało śpisz. Ja też wiem po sobie, mało śpisz, masz kłopoty z zaśnięciem, kręcisz się w tym łóżku, przewracasz z lewa na prawo i tak dalej, nie możesz zasnąć, albo zaśniesz na krótko, za chwilę się budzisz, masz cały czas w głowie tę zdradę, to odejście i tak dalej i nie możesz usnąć, ale jak już uśniesz o pierwszej, drugiej w nocy, to śpisz i nagle się potem budzisz o piątej i nie możesz już zasnąć, tak? Twój sen jest bardzo krótki, jest bardzo płytki i jest bardzo krótki. Chodzisz na rzęsach, bo niewyspany chodzisz. Masz wydzielony ten kortyzol, chodzisz niewyspany, więc chodzisz przemęczony. Ponieważ wydziela się kortyzol, kortyzol jest takim hormonem, który też zabija głód. W związku z tym przestajesz jeść. Jak się to mówi, nie ma lepszej diety niż stres. Wszyscy, którzy są pod wpływem stresu i to jakiegoś ogromnego stresu, a tu jest mega ogromny stres, odejście partnerki, partnera, zdrada, rozpad związku, no jest porównywany ze śmiercią, no bo to jest jak gdyby coś umarło w twoim życiu, tak? Ty uważasz, że coś, co kochałeś, po prostu umarło. Nie ma tego związku, nie ma tej partnerki. I to jest chyba jedna tam z kilku najbardziej stresujących rzeczy w życiu, oprócz właśnie śmierci bliskiej osoby. Rozwód jest bardzo stresującą rzeczą w życiu.
Przeprowadzka, zmiana pracy, zwolnienie z pracy. To są takie rzeczy, które najbardziej stresują nas w życiu. I ty jesteś wtedy w tym ogromnym stresie. Nie śpisz, kortyzol ci nawala, ponieważ kortyzol ci nawala, to po prostu nie masz apetytu, czyli krótko mówiąc nie jesz i tracisz na wadze błyskawicznie. Wszyscy ci mówią, jak ty schudłeś, jak ty pięknie wyglądasz i tak dalej. Natomiast można schudnąć na wadze, ja wiem, w przeciągu 2 miesięcy, wiem co mówię, można schudnąć, ja wiem, około 15-20 kilo to jest po prostu mega super dieta. Mega super dieta. Możesz generalnie wyglądać, gdzie byłeś no w miarę jakoś zbudowany, możesz wyglądać po prostu jak wieszak. Możesz wyglądać jak wieszak na ubrania. I tym fizycznym objawem tego etapu jest to, że po prostu jesteś chudy, nie chce ci się jeść, chodzisz niewyspany. Objawem takim psychicznym jest to, że po prostu cały czas o niej myślisz. Ona cały czas siedzi ci w tej głowie. Obmyślasz plan, a co ona robi? Stalkujesz ją po jej social mediach, wchodzisz na Instagrama, wchodzisz na Facebooka. Ona oczywiście tam jest w tym nowym związku, więc ona tam, jak oglądałeś wcześniej moje odcinki, to ona oczywiście udowadnia światu, jaki ten nowy związek jest fajny, a ty w to wchodzisz na te Facebooki, na te Instagramy, widzisz, że ona podróżuje, że jest uśmiechnięta, przytulona z tym nowym gościem, więc w ogóle to już cię dołuje jeszcze bardziej, tak? Siedzisz w domu, nie chcesz z nikim porozmawiać, nie chcesz z nikim się spotkać, deprecha. Nie będę kryć, że dużo osób pod wpływem tej depresji podejmuje decyzje, które są fatalne w skutkach, które są fatalne w skutkach. Są takie osoby, które w tym etapie właśnie, kiedy w głowie masz po prostu rozpierduchę totalną. Raz jesteś szczęśliwy, powiesz, bardzo dobrze, że ona odeszła, tak, bardzo dobrze, niech spada flądra jedna i tak dalej. A za chwilę następnego dnia myślisz, no nie, ale przecież mieliśmy tyle fantastycznych chwil, dlaczego ona odeszła? Przecież ona, ale cały czas jest ona, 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 ona. Tam nie ma nic o tobie. I tak jak mówię, w tym etapie są podejmowane decyzje, które mogą być też fatalne w skutkach. Andrzej Zaucha został zastrzelony przez zranionego kochanka swojej kochanki, tak? Tam jakiś Francuz miał żonę Polkę, Andrzej Zaucha, taki polski piosenkarz lat chyba 80. i 90. dla tych młodszych, którzy oglądają. No to polski piosenkarz z sfery artystycznej, był Francuz, który ożenił się z Polką. Polka flirtowała z Andrzejem Zauchą, polskim znanym piosenkarzem. Flirtowała, tak?
Głęboko flirtowała i Francuz po prostu wiedział o tym, wkurzył się i dorwał ich na parkingu jakimś i zastrzelił ich chyba oboje, jeżeli kojarzę dobrze. Więc to jest jedna konsekwencja tej depresji. Faceci po prostu podejmują decyzje irracjonalne. Mogą tego kochanka zabić. Drugą taką decyzją, no po prostu bez sensu jest to, że mężczyźni popełniają samobójstwa. Krzywdzą się, tak? Podcinają sobie żyły, skaczą, więc mogą robić takie rzeczy. To jest oczywiście w stanie depresji, bo racjonalne myślenie w tym stanie jest po prostu odłączone. Ten stan depresji jest bardzo groźny i bardzo dobrze jest zdawać sobie z niego sprawę, bo powiem wam już, jest też tak, że słyszeliście pewnie o morderstwach na przykład, że ojciec w akcie zemsty zamordował siebie i zamordował dziecko, bo żona go rzuciła i powiedziała, że już z nim nie będzie i że odbiera mu dziecko. To też wkraczam to może trochę na temat alienacji rodzicielskiej, ale są tacy ojcowie. Uważam, że to jest mega, mega, mega błąd. Są też takie matki, które zabijają swoje dzieci, więc to tak nie, że to tylko ojcowie. Są też matki, które zabijają swoje dzieci, bo na przykład ojciec też był taki case, że chyba przyjechał z Niemiec do Polski, bo miał wyrok sądu, potwierdzony wyrok sądu, że dzieci powinny być u niego i on przyjechał do Polski, to chyba było 2 lata temu, to tak może trochę zbaczam, ale przyjechał do Polski 2 lata temu, żeby te dzieci odebrać i matka powiedziała tak, tak, oczywiście, policja przyjechała, w asyście jakichś tam kuratorów, innych pierdół i tak dalej. I matka powiedziała tak, tak, oczywiście, tylko tutaj musimy coś zrobić. Poszła z dziećmi do łazienki, zamknęła się, zabiła dwójkę dzieci i siebie, tak? Ale to są osoby, które są w stanie paniki, są w stanie lęku, nie myślą racjonalnie i taki jest też objaw depresji. Wracając do mężczyzn, którzy są porzuceni przez kobiety i są w tym stanie depresji, to tak jak wspomniałem chyba we wcześniejszym odcinku, ja to porównywałem u siebie, że to jest tak jak pralka i macie ten bęben, który jest i te szklane drzwi i wrzucacie tam różną odzież, tak? Czerwoną, zieloną, są różne kolory i ten bęben się obraca. To ja miałem taki kociokwik w głowie. Po prostu mówię, kurna, o co tu chodzi? Raz tak, raz tak. Podejmujecie działania, które są sprzeczne. Mówicie, nie będę za nią łazić, nie będę. Gówno mnie obchodzi, co ona robi, niech sobie idzie, niech sobie będzie z tamtym, tak? A za chwilę idziecie, śledzicie.
Mówicie, że nie będziecie oglądać social mediów, oglądacie social media, gdzie była, co robiła, analizujecie. Ona powiedziała tak, ona wysłała taką wiadomość, ona napisała w opisie do tego zdjęcia, tak użyła takich słów, to są te słowa, które używała ze mną, więc chyba to jest to. Po prostu kombinujecie, analizujecie, ona cały czas wam siedzi w głowie. Nie zajmujecie się, w tym etapie nie zajmujecie się sobą, zajmujecie się tym, co ona robi, analizujecie jej działania, chcecie wiedzieć, co ona robi, nie chcecie wiedzieć, co ona robi, macie ją w dupie, wystajecie pod oknem, stokujecie ją i tak dalej. Po prostu całe spektrum, tak? Nie chcecie jeść, no, to też jest moment i ja też taki moment miałem, nagle wchodzicie na kanały i tu jest może bardzo taki dobry moment, jeżeli oglądasz mnie po raz pierwszy, oglądasz mój kanał, bo na przykład właśnie twoja dziewczyna od ciebie odeszła i nie wiesz, co robić i trafiłeś jakimś cudem na ten film, bo chcesz wiedzieć, co się z tobą dzieje. Bardzo mi miło witać cię na moim kanale i to jest ten moment, kiedy ty oraz wszyscy inni oglądający, których serdecznie pozdrawiam, wciśnijcie subskrypcję, wciśnijcie lajka, kciuk w górę, to co tam jeszcze trzeba, żeby te informacje o tym wszystkim po prostu szły w świat. I wracając, wchodzisz na kanały YouTube i szukasz oczywiście, czego szukasz? Jak odzyskać moją ex. O tym też zrobię oddzielny odcinek, bo to jest po prostu temat rzeka, ale wchodzisz i widzisz 100 pierdyliardów filmów, jak odzyskać moją ex, jak odzyskać moją ex w 3 krokach, jak odzyskać moją ex w 8 krokach, w 6 krokach, w 3 miesiące, w miesiąc, w 60 dni, w 90 dni, w 180 dni. I szukasz i oglądasz te filmy i za chwilę pod filmem, jak chcesz, to zamów u mnie bezpłatną konsultację, czy tam zamów u mnie konsultację i tak dalej. I wtedy robisz wszystko, żeby ją odzyskać. Robisz wszystko, żeby ją odzyskać. Nie zadasz sobie pytania oczywiście, bo jesteś teraz rozpierdzielowany, tak? Jesteś w depresji. I nie zadasz pytania sobie, ale po co ja mam ją odzyskać? No kurna. Rozłożyła nogi przed innym gościem, zdradziła mnie. Oglądasz te filmy, jak odzyskać moją ex, taki sposób, taki sposób, ten kanał, ten kanał. Oglądasz, ale generalnie chcesz ją odzyskać. Robisz różne działania. Możesz do niej dzwonić, możesz pisać, możesz oczekiwać odpowiedzi, ale dlaczego? No ale powiedz mi dlaczego. I tam będziesz z nią pisać, będziesz SMS-ować, będziesz czekać na ten jej SMS, czy ona przyśle, czy nie. I jak ona przyśle, to jest wow, jednak jest ten kontakt. Generalnie będzie w tobie panika, będzie w tobie strach, będzie lęk, będzie depresja, ale generalnie będzie w tobie taki strach, Że to naprawdę się może skończyć. Więc będziesz szukać jakiejkolwiek formy kontaktu, nawet jeżeli ona ci powie, odczep się ode mnie, nie chcę cię już, to ty wtedy wow, ale jednak odpisuję, ale jednak ten kontakt jest. I ty wtedy odpisujesz, ale ja cię kochałem, to przecież tak, tak bardzo, no przecież mieliśmy zrobić to i to, no chociaż powiedz mi, a dlaczego się tak stało, co ja mógłbym zrobić, żeby się zmienić, czyli no nie, to nie może być prawda. Potem nagle stwierdzasz, no kurde, prawda, więc jesteś w panice, że to jest po prostu jednak prawda. Zaczyna tobą trząchać i zaczynasz robić wszystko w twoim mniemaniu, żeby to było odzyskać. Kobiety no mają tego nosa, mają tę intuicję, mają to coś i one widzą, że gościu spanikowany jest, tak? I tutaj pozdrawiam Sixtona, bo Sixton pisał, że nie ma nic bardziej uwłaczającego męskiej godności niż po prostu płaszczyć się, błagać, jeżeli babka widzi takiego mężczyznę, który płacze, błaga, zostań i tak dalej, to hipergamicznie on jest pod nią, a kobieca hipergamia szuka mężczyzn, którzy są nad nią. Więc jeżeli ona ma takiego gościa, co tam leży u jej stóp i płacze i błaga i tak dalej, to powiem wam, ona go po prostu ma totalnie gdzieś. Ja taki byłem i powiem wam, że co powiedziała mi moja była żona? Wtedy, jak ja taki właśnie byłem, ona <laughs> powiedziała do mnie i chyba miała rację wtedy, tak? Ona powiedziała do mnie, wiesz co, żałosny jesteś. A ja walczyłem, kurna, po prostu z całych sił. Ona mi powiedziała, że jestem żałosny i się żygać chce, tak? Jedyny moment, opowiadałem tę historię, jedyny moment, kiedy ona mnie inaczej odebrała, to był taki moment, kiedy mieliśmy garderobę w domu, ja w tej garderobie znalazłem drugi telefon, bo tam jej ten biały rycerz, który właśnie uratował ją, kupił jej chyba kartę, a ponieważ my telefonów tam mieliśmy kilka w domu, jeden był pusty, bo sobie tam zmienialiśmy na nowe, więc ona tę kartę od niego włożyła w ten drugi telefon, on był oczywiście wyciszony, czy miał takie po prostu małe takie pik i znalazłem go w garderobie, tak? Ja mówię, ja pierdzielę, mówię, leci na dwa telefony. Chyba wtedy nie było telefonów jeszcze na dwie karty, więc ona chodziła z dubletem telefonów, tak? Ja znalazłem ten telefon w garderobie, tak patrzę, mówię, kurna, no po prostu ręce opadają, tak? I wyszedłem do pokoju, ona siedziała na łóżku, pamiętam jak dzisiaj, w naszej sypialni, ja tak powiedziałem, spojrzałem na ten telefon i powiedziałem, to jest chyba twoje, tak? I tak nie podałem, tylko tak wziąłem i rzuciłem na łóżko przed nią. I wyszedłem. Bo już po prostu <laughs> mówię, kurna, no to jest już masakra jakaś, nie?
I ona wtedy później powiedziała mi, że to był jedyny moment, kiedy ja się zachowałem po męsku, tak? Kiedy nie błagałem, tylko po prostu pokazałem jej, że no sorry, no po prostu to jest śmieszne to, co robisz. I jeżeli taki jesteś, to kobieta się odbiera zupełnie inaczej. Ale oczywiście w tym okresie paniki, depresji i tak dalej, to nie jesteś taki, tylko walczysz, tak, chcesz przekonać, chcesz odpowiedzi, czekasz i hipergamicznie jesteś u jej stóp, no to jesteś dla niej zero wart. Jesteś dla niej zero wart. Ona szuka tego kogoś, o którego ona musi zabiegać, tak? Bo to jest men. To jest men. A kobiety, czego pragną kobiety? Kobiety pragną tego, czego nie mają. Więc jeżeli jest mężczyzna, którego one nie mają, to one go pragną. Albo nawet taki mężczyzna właśnie łobuz kocha najbardziej, no to one właśnie takiego łobuza chcą. A ty nie jesteś tym łobuzem, ty jesteś miękiszonem, jęczkiem, błagasz, żebrzesz, płaczesz i tak dalej. I ja taki właśnie byłem. Dlatego powiem wam, panowie, że ten okres właśnie, ten panic mode, ten okres paniki, kiedy no wtedy jesteście w nerwach, kiedy uświadomiliście sobie, że tak naprawdę no to już jest chyba koniec, kiedy wpadacie w depresję, kiedy no tak jak mówię, przestajecie jeść, przestajecie spać, robicie różne rzeczy, szarpiecie się jeszcze, kurczę, powiem wam, tak jak rybę się złowi i wyrzuci się na brzeg i jej się tam kończy, tam te skrzela tam wysychają i tak dalej i ona jeszcze tak jeszcze podskakuje. To jesteście właśnie taką podskakującą rybą, może się coś uda, może wyjdzie, nic się nie uda, nic nie wyjdzie, nie przekonacie jej. Jeżeli będziecie chcieli wyjaśnienia od niej, no dlaczego, ale chociaż powiedz mi i tak dalej, będziecie szukać kontaktu z nią, jakikolwiek by to kontakt nie był, ale będziecie szukać, ona wam będzie pisać, będziecie jej odpisywać, będziecie nadzieję sobie robić, no że jednak pisze, no to chyba jednak myśli i tak dalej. Ona może z łachy do was odpisywać, ale to jest taki moment, kiedy myślicie o niej i kiedy myślicie, co zrobić, żeby ona wróciła, bo jednak się okazało, że ona odchodzi i że to, że ona powiedziała, że ona odchodzi, to ona to powiedziała i ona to ma na myśli. Tak? Ona nie tylko tam sobie tak mówi, ale ona faktycznie to robi. I ten etap musi się skończyć, i ten etap musi się skończyć, musicie przejść, żeby przejść do następnego etapu, o którym będzie w następnym odcinku. Ja tymczasem zajechałem już na miejsce, odpinam pasy. Dziękuję bardzo, że obejrzeliście ten odcinek. Jeszcze raz proszę o subskrypcję, lajki, komentarze. Jeżeli mnie oglądają jakieś panie, bo ta seria jest bardziej przeznaczona dla mężczyzn, to też proszę o komentarze, czy to w ogóle ma sens. Tymczasem pozdrawiam serdecznie, do następnego odcinka, do usłyszenia. Na razie.